Cześć, przedstawię Wam dzisiaj 5 niesamowitych ćwiczeń, tak zwanych rytuałów tybetańskich. Rytuały tybetańskie mają na zadaniu pobudzić naszą energię wewnętrzną do życia. Energia nasza kumulowana jest w ciele w 7 czakrach, albo tak zwanych wirach. Każde z tych ćwiczeń pobudza daną czakrę od podstawy do samej korony. Czakr mamy 7, o, tak, jednak 5 będzie ćwiczeń. Kolejne 2 ćwiczenia pokażę w następnym filmiku. Ważne jest, żeby te 5 ćwiczeń robić codziennie. Jest to tak zwany eliksir wiecznej młodości. Można to doczytać więcej w książce Petera Caldera na ten temat. Okej, zacznijmy. Ćwiczenie pierwsze. Pobudzające czakrę podstawy, która znajduje się na kości ogonowej, czyli tutaj. Należy wystawić ręce do boku, dłonie skierować w dół. Na prawej nodze będziemy się obracać. Lewą będziemy się odpychać. Każdy z tych rytuałów, każdy z tych ćwiczeń powtarzamy 21 razy. Ale dla początkujących można zacząć od 3 dziennie i stopniowo dodawać sobie coraz więcej powtórzeń. Aż dojdziemy do naszego celu, czyli 21 powtórzeń każdego ćwiczenia. Więc zaczynamy rytuał pierwszy. Po wykonaniu ćwiczeniu można złączyć przed sobą ręce i spojrzeć na kciuki. Wtedy zawroty głowy, jeśli wystąpią, szybko znikną. Wyrównaj swój oddech po ćwiczeniu.
Kiedy twój oddech się unormuje, przejdź do drugiego rytuału. Drugi rytuał na trzecią czakrę, czyli czakrę splotu słonecznego. Połóż się na plecach i razem z wdechem unoś nogi i głowę do góry, a z wydechem opuszczaj. Ważne jest, aby robić to w swoim tempie, zgodnie z oddechem. Kiedy wykonasz to ćwiczenie 21 razy, poleż jeszcze chwilkę, wyrównaj oddech.
Wyobraź sobie, jak powietrze przepływa przez Twój organizm. Poczuj, jak wchodzi przez nos i wypełnia Twoje płuca. Kiedy wyrównasz oddech, czyli wdech będzie tak samo długi jak wydech, przejdź do trzeciego rytuału. Trzeci rytuał na czwartą czakrę, czyli czakrę serca. Biorąc wdech, mocno odchyl głowę w tył. Na wydechu opuść głowę z powrotem. Dotknij brodą klatki piersiowej. Powtarzamy jak każde ćwiczenie 21 razy.
Myślę, że było 21 razy, ale powiem szczerze, że pogubiłem się w liczeniu w tym momencie. Jednak nie jest to najważniejsze. Ważne, żeby być skupionym na oddechu. Jeśli ci umknie jeden raz, albo zrobisz jeden raz za dużo, to się nic nie stanie. Jeśli właśnie pobudziliśmy czakrę serca. Czas, żeby przepłynęła ta energia do naszej piątej czakry, czyli czakry gardła. Czyli czwarty rytuał polega na tym, że w siadzie z prostymi nogami kładziemy nasze dłonie przy biodrach. Ważne jest, aby nasze dłonie i stopy pozostały podczas tego ćwiczenia w tym samym miejscu. Na wdech robimy tak zwany stolik i na wydechu opuszczamy z powrotem ciało. Więc zaczynamy.
Po wykonaniu ćwiczeń rozluźnij ciało, wyrównaj oddech. Zegnij nogi w kolanach, przytul się do swoich kolan. Oddychaj głęboko. Kiedy wyrównasz oddech, przejdź do naszego piątego, ostatniego rytuału, aby pobudzić szóstą czakrę, czakrę trzeciego oka, znajdującą się tutaj na naszym czole. Połóż się na brzuchu. Dłonie ustaw przy klatce piersiowej. Zegnij stopy. Na wdechu robimy psa z głową w górze i na wydechu psa z głową w dole. I powtarzamy to 21 razy.
Jak skończysz piąty rytuał, wyrównaj oddech. Możesz to zrobić w siadzie, możesz się położyć. Leż tak długo, aż wyrównasz całkowicie oddech, żeby wdech i wydech był tak samo długi. Jeśli wyrównasz oddech, na tym możesz zakończyć rytuały. Rytuały najlepiej robić codziennie, z rana. Po pewnym czasie zobaczysz, jak przypływa energia, jak rozpiera cię nowa energia, jak czujesz się młodziej. Jest to 5 rytuałów. Nie zajmują one dużo czasu.
Na wzmocnienie i poczucie się lepiej. Oprócz tych 5 rytuałów mamy jeszcze dwa kolejne, szósty i siódmy. Jednak o nich opowiem Wam później. Jeśli ktoś chce, może doczytać w książce Źródło Wiecznej Młodości Petera Keldera. Jest to szósty rytuał można dopiero wprowadzić w nasz plan po pół roku codziennych ćwiczeń tych 5 rytuałów. Szósty rytuał mówi o drugiej czakrze, którą pominęliśmy, o energii seksualnej. Za to odpowiada druga czakra sakralna. I siódmy rytuał można wprowadzić dopiero po roku ćwiczeń tych 5 rytuałów. Jest to rytuał odpowiadający za energię naszej siódmej czakry, czakry korony. Dopiero wtedy tak naprawdę eliksir zacznie działać. Jednak samo 5 ćwiczeń wystarczy, żeby poczuć się lepiej i mieć energię na cały dzień. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Namaste.